Koleżanki i koledzy, pragnę powitać koleżanki posłanki, kolegów posłów drugiej jakże ważnej w historii naszego kraju kadencji. Witam zwycięzców z 1993 roku. Witam wszystkich przybyłych w 20. rocznicę pamiętnych wyborów, które zapoczątkowały nowy rozdział w historii III Rzeczypospolitej. Żadna partia polityczna, żaden człowiek, żadne państwo nie mogą żyć bez dumy. Przypominanie zwycięstw to pielęgnowanie źródła własnej siły. Analizowanie zwycięstw to konstruowanie podwalin przyszłych sukcesów. Nic nie przychodzi samo. Trzeba zatem pamiętać o własnej sile, ale i o tym, że każdy czas wymaga swoich właściwych odpowiedzi. Przypomnijmy zatem, że Komitet Wyborczy SLD wtedy, 20 lat temu, uzyskał ponad 2 800 000 głosów. To dało 171 mandatów w Sejmie i 37 mandatów w Senacie. I kiedy patrzę na wasze twarze, koleżanki i koledzy, to nie mogę pozbyć się sentymentalnych wspomnień oraz jakże poruszających wrażeń z tamtego czasu, kiedy spędzaliśmy wiele godzin w sejmowych ławach, kiedy uczestniczyliśmy w podejmowaniu bardzo istotnych, ważnych decyzji i kiedy dzisiaj wszyscy razem możemy sobie powiedzieć, tamten czas został właściwie dla Polski przez nas wykorzystany. Zwycięstwo w 1993 roku rozpoczęło proces aktywnego już z pozycji formacji rządzącej włączenia się Sojuszu Lewicy Demokratycznej w proces przemiany ustrojowej. Otworzyło drogę do prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego, który serdecznie was pozdrawia, ale niestety jest za granicą i nie może być wśród nas. I otworzyło drogę do największego sukcesu w Sojuszu w 2001 roku. Bo my mówimy, że 20 lat temu odnieśliśmy wielki sukces, ale później w 2001 roku znacznie większy sukces.
I myślę, że 2001 rok nie byłby możliwy bez tego pierwszego kroku, jaki dokonaliśmy 20 lat temu. Przypomnę, że wtedy, w 2001 roku, Sojusz Lewicy Demokratycznej jako partia polityczna otarł się o samodzielną większość parlamentarną. Tamtą liczbę mandatów nikt jeszcze nie osiągnął i osiągnie z powrotem Sojusz Lewicy Demokratycznej. Wynikiem tamtego sukcesu była realizacja wielkich projektów modernizacyjnych, jak przyjęcie Konstytucji w 1997 roku, przystąpienie Polski do NATO i wreszcie członkostwo naszego kraju w Unii Europejskiej, gdzie Sojusz Lewicy Demokratycznej ponosi największe zasługi. Możemy zatem bez cienia wątpliwości powiedzieć, że SLD zdał egzamin z odpowiedzialności za państwo w trudnym momencie jego historii. Bez sojuszu nie byłoby Polski stabilnej, europejskiej i promodernizacyjnej. Polski nowoczesnej. W tych i w innych tematach wypowiedzą się nasi referenci, przedstawiciele nauki. Profesor Jerzy Wiatr, który omówi przyczyny zwycięstwa lewicy w 1993 roku. Profesor Jacek Raciborski, który skoncentruje się na uwarunkowaniach sukcesu SLD, i profesor Zbigniew Siemiątkowski, który omówi przyczyny i skutki dwóch lewicowych list w wyborach. Około godziny 14 przewidujemy zakończenie. Nim moi przyjaciele i koledzy wypowiedzą się w tych kwestiach, chciałbym zaryzykować twierdzenie, że zwycięstwo wyborcze w 1993 roku było możliwe dzięki jednoznacznemu wystąpieniu trzech zjawisk. Pierwszym była radykalizacja nastrojów społecznych. Po 4 latach kapitalizmu w Polsce obywatele Rzeczypospolitej dostrzegli jego istotę. Dostrzegli, że socjalistyczna Polska sprzed tamtego okresu ze wszystkimi swoimi wadami miała też wiele zalet. Pełne zatrudnienie, bezpieczeństwo socjalne, szeroki wachlarz bezpłatnych usług publicznych, w tym edukacja i ochrona zdrowia, czy solidna polityka prorodzinna.
Drugim czynnikiem była rosnąca aktywność i konsolidacja środowisk lewicowych. Pamiętajmy, że wtedy mieliśmy formułę Komitetu Wyborczego SLD skupiającego 28 różnych podmiotów. Wreszcie trzecim czynnikiem była instytucjonalna bezradność prawicy, która doprowadziła do upadku rządu Hanny Suchockiej oraz powstania ordynacji wyborczej pozbawiającej prawicowy plankton racji bytu. Lewica obiecała wówczas prospołeczną korektę polityki gospodarczej i nie zawiodła tych oczekiwań. Przykładem tej korekty była strategia dla Polski profesora Kołodki, która oznaczała zerwanie z szokową doktryną Leszka Balcerowicza. Celem strategii było zmniejszenie społecznych kosztów reform przy jednoczesnym wejściu na ścieżkę szybkiego rozwoju gospodarczego. I cel ten został z powodzeniem zrealizowany. Obalony został również wtedy przesąd, że socjaldemokracja nie potrafi obchodzić się z pieniędzmi, potrafi tylko dzielić, a liberalna prawica potrafi wytwarzać i zarabiać na potrzeby budżetu. W latach 90. i później socjaldemokracja dowiodła coś zupełnie przeciwnego, że że prawica w Polsce może wprawdzie rządzić, ale my, lewica, musimy najpierw na to zarobić. Dowiedliśmy też, że zawsze w okresie naszych rządów przejmowaliśmy państwo polskie w gorszym stanie, a oddawaliśmy je w lepszym stanie. Nie spotykamy się tutaj, żeby rozmawiać tylko o przeszłości. Spotykamy się także, aby porozmawiać o przyszłości, opisać okres transformacji, pomówić o dzisiejszej Polsce i o Polsce jutra. Ostatnie protesty związkowe pokazały skalę niezadowolenia i frustracji polskich pracowników. Po 20 latach transformacji hasło wyborcze SLD z 1993 roku ponownie jest aktualne. Tak dalej być nie musi. Historia zatoczyła koło. Tak jak 20 lat temu, tak i dziś scena polityczna zdominowana została przez ugrupowania prawicowe. Tak jak 20 lat temu, tak i dziś w Europie zaczyna się prąd lewicowych zmian.
Tak jak 20 lat temu, tak i dziś skala nieprawości prowadzących do wykluczenia społecznego budzi coraz większy opór. Polska w tym trudnym okresie transformacji potrzebuje nowej umowy społecznej. Polska potrzebuje paktu na rzecz wzrostu i zatrudnienia. Taki pakt powinien wyrażać się poprzez działania na rzecz, po pierwsze, państwa nowych fabryk i nowych inwestycji, gdzie powstają nowe miejsca pracy, a nie nowe sposoby wypłacania zasiłków. Po drugie, państwa szybkiego wzrostu gospodarczego, gdzie gospodarka rozwija się co najmniej na poziomie 3 do 5% PKB. Po trzecie, państwa dialogu między rządem, pracownikami, pracodawcami, gdzie ma miejsce rozmowa równoprawnych partnerów, a nie monolog, pouczanie i oznajmianie wcześniej podjętych już decyzji. Po czwarte, państwa sprawiedliwego, gdzie wszyscy korzystają z dobrobytu, wzrostu i sukcesów, ale proporcjonalnie do nich ponoszą także obciążenia wynikające z kosztów i podatków. I wreszcie po piąte, państwa silnego i sprawnego w interesie obywateli, gdzie obywatel nie odwraca się od swojego państwa, a państwo nie postrzega w nim dokuczliwego natręta albo co gorsze wroga. Przed lewicą kolejne wyzwanie. Przekonanie do swojej wizji Polski pokolenia już urodzonego i wychowanego w nowym kapitalistycznym ustroju. Pokolenia, które poczuło gorzki smak niewidzialnej, a może niewidomej ręki rynku na własnej skórze. Pokolenia, które przekonało się już, że prawo do niczym nieskrępowanego bogacenia się i prawo do życia poniżej minimum socjalnego to nie są te same i równe prawa. Pokolenia, które musi wyjeżdżać z Polski w poszukiwaniu godnego życia, pracy i chleba. Nadchodzi zatem czas, tak jak w 1993 roku, na głęboką korektę polityki gospodarczej. Na wzrost, na rozwój, na nowe miejsca pracy. Ale rozwój i wzrost to nie wszystko, bo przecież nie ma szybkiego i stabilnego rozwoju bez sprawiedliwego podziału.
A sprawiedliwy podział to budowa państwa, którego obywatele mają zapewniony udział w owocach tego rozwoju, gdzie nikt nie jest pozbawiony nadziei i pozostawiony samemu sobie w poczuciu bezradności i podeptanej godności, gdzie wzrost gospodarczy nie powoduje eksplozji nierówności i dysproporcji społecznych kosztem najuboższych, gdzie wreszcie troska o godną płacę i warunki pracy zastępują chciwość i wyzysk. Szanowne koleżanki i koledzy, jesteśmy dziś ponownie zdolni do walki o lewicowe ideały, o prawdziwy interes Polski i interes ludzi pracy, o walkę o ten program, o którym przed chwilą mówiłem. Dlatego wracając myślą do tamtego zwycięstwa sprzed 20 lat, nie kierujemy się tylko nostalgią, chociaż pewnie niejedna łza wokół się kręci. Kierujemy się przede wszystkim nadzieją i pewnością, że idziemy dobrą drogą, mamy alternatywę dla naszego kraju i znowu jesteśmy nadzieją dla wielu milionów Polek i Polaków. Nadzieją na lepszą przyszłość, bezpieczne i stabilne życie, rozwój naszych rodzin i następnych pokoleń. Koleżanki i koledzy, chciałem teraz oddać głos profesorowi Wiatrowi, który będzie kierował naszymi obradami. Chciałem poinformować z wielką satysfakcją, że profesor Wiatr otrzymał niedawno doktorat honoris causa na Uniwersytecie w Dniepropietrowsku na Ukrainie. Serdecznie gratulujemy. Chciałem też oprócz tych powitań, które już skierowałem, powitać serdecznie Józefa Oleksego, którego tu przed chwilą widziałem, a czynię to z rozmaitych powodów, ale także i z tego, że po zwycięstwie wyborczym sprzed 20 lat Józef Oleksy objął laskę marszałkowską. Stał się pierwszym marszałkiem naszego Sejmu.
I jak wszyscy pamiętamy, obrady Sejmu prowadził z godnością, majestatem i niezwykłą wręcz sprawnością. Chciałem też poinformować, że po zakończeniu naszych obrad zapraszamy na posiłek do nowego domu poselskiego. Nie muszę wyjaśniać, gdzie to jest, bo przecież wszyscy dokładnie to miejsce znają. Dziękuję bardzo, a teraz profesor Wiatr.